No i dotarliśmy, szybka kawka, lecimy zaraz w pole i śmigamy. Co będzie na polu, pokażemy, także lecimy. Żeby pokopać, trzeba dojść kawałeczek, jak to Sławek mówił, 500 metrów.
Plus 1000.
Tam jest 500, tam jest kilometr 500. Łuki, jak tam idzie? Kawałeczek, nie?
Tak. Czuję się, pokaż mnie. Czuję się, jakbym był na pielgrzymce do Częstochowy.
Ale idziemy. Nie poddajemy się. To nic, że się zrobiło w cholerę ciepło. <laughs> Jest tam ciepło, ale idziemy. Sławek nam pokazuje granicę.
A jest, no.
Granicę między województwem śląskim a wielkopolskim, a
No.
Byłymi Prusami.
byłymi Prusami
Proszę bardzo.
i granicą Polski. Co jest bardzo ważne. Mega. Krzyżyk widzę.
Tak, maltański.
Krzyż pruski, maltański. I również granica była również wyznaczana nawet w okresie średniowiecza, nie?
Tak znaczy.
Chyba tak, czy też tam było między tymi, nie?
Nie wiem do końca, bynajmniej granica z Prusami.
Daniel coś zdradził, muszę trochę zgłębić ten temat, ale to jest bardzo właśnie ciekawe, że to jest kamień dzielący dwie granice między Polską a Prusami.
A obecnie Dolnośląskie i Wielkopolskie.
A Wielkopolskie. Tak. Ta sama granica.
Czyli jestem w Dolnośląskim.
Tak, a jak przejdziesz pół metra, jesteś...
Spieprz od dziody.
<laughs>
To łopat, chłopak tam, już, poszło wład. Tak na Śląsku nie godoją, nie?
Tam był ten krzyż maltański, granica, my mamy tutaj takie pole i lecimy. Tu mamy jeszcze taką łąkę. Także lecimy do pierwszego dołeczka. Słuchajcie, to nagram. Kondensator elektrolityczny z mojej branży, element elektroniczny 47 mikro, 16 V. Kondensator elektrolityczny. Co robi w polu? Nie wiem. <laughs> Ciekawe.
Cały czas?
Nie, nie, teraz. A to jest jakieś ozdobne właśnie.
Nie, jakieś takie nie, szkiełko pewnie, czy coś takiego.
Dobra, wyłączyłem teraz, wyłączyłem.
Patrzcie to. Krótkie trafiłem.
No, coś innego niż kółko, nie?
To mi się kojarzy, jak wiesz, było do pościeli zapinania takie, ale to aż kurczę coś takiego ekstrawaganckiego to chyba nie. Wiesz co, to będzie jakaś mankietówka. Od mankietu. No i Litka trafiła. Pokiwaj, Litka. Pokiwaj, Litka, Litka, pokiwaj! <laughs> No. No. Łukasz idzie zapalić. No i takie fajne 30 ID. Popatrzmy, co my tu mamy. Jakiś ołowik chyba. No a jak? Dupka pocisku na głębokości 20 paru centymetrów. I jest coś takiego. Stary pocisk jakiś. No i podobna sytuacja, duża głębokość. Sygnał duszek. Po wykopaniu pojawia się, czyżby to była moneta? Nie może być. Moneta PRL-owska. Złotóweczka, ale w takim stanie. Zobaczcie to. Już nawet kamień się dopierdzielił do niej. <laughs> Dobry. No i po dużych bojach jest kulka muszkietowa, jeszcze źle odlana. Ale jest kulka. Takie coś. Sygnał 27, taki duszek. Ale kopniemy to. Coś takiego. Cóż to jest? Czekajcie. A widzisz, litka trafiła koleżanka. Patrzcie, sucha ziemia tu jak nie wiem pies. Jakiś mankietówka chyba, to samo litka trafiła. Mankietóweczka. Coś takiego. No to lecimy dalej. Słuchajcie, sygnał na Polmosa. Ale jest oczekiwana moneta. <laughs> Boratynka. Jest dobrze, jest dobrze. Boratynka z łąki. Generalnie schodzimy już. Chłopaki też schodzą. Tam Mizuki. Lecimy z boratynką.
Dziękuję ci bardzo. Ale wiesz, chciało mi się, chciało się chłopakom, nie?
Nie, to było tak pięknie zorganizowane, że...
Nie było, ale potem
Z czego to?
Będzie starał jak porąbany, także nie wiem, z czego to. Sam robiłem, ale nie zdradzam sekretu.
Pierwsza łyżka twoja.
Daniel mówi, że to jest podobna grochówka. Ale...
Pomarańczowa grochówka.
I mnie kurwa te kulki, rozumiesz?
Szamamy.
Kulki, rozumiesz?
Zdjęcie robię.
Mhm. Mirek, dobra zupa, nie? Taka gulaszowa z fasolą.
Trzymamy.
Wszyscy będą na mnie patrzeć.
Panie, o kurde, dobra, starczy. Dziękuję ci bardzo. Jakie rarytasy. To taka...
Kurde, ten przyszedł z naparskiem, nie?
No to teraz Łukasz zaszalałeś, kurde.
Wkładam.
Żarełko od Pawełka, Lopez on Tour. Rewelacja, kurde. Ja jeszcze trochę popatrzę, nie będę jadł.
Paweł, dobra.
Czy to wygląda jak czasza od dzwonka, ale niekoniecznie, bo ma ozdoby jakieś.
Janczarek, może być jakieś wykończenie, nie? Muszkiet.
No.
Rowerowe są te
Jakiś kapselek. Fajny, ten janczarek by był ładny, kurde.
No.
Ładnie zdobiony, ja cię.
No, tak. Łuska jakaś, nie?
To jest właśnie szczerzone całe, nie wychodzą, nie?
No i teraz jeszcze to mam.
Jakieś monetki.
Z Danielem rozmawiałem.
O,
Czekaj, niech ja to wyciągnę, no.
o jest. Jest i grosz Wilhelma.
Wilhelm.
Jest, tylko trzeba umyć.
Ale kurde, ci powiem, tak głowa śmiesznie akurat, ale tak cień pokazał.
Tam jest dużo wody.
To jest dobre tutaj ten medaliczek, piękny. Trochę ugryziony zębem czasu, nie? Trochę go coś strawiło, bo alo.
No bo alu, to jest alu, nie?
To jeszcze się dopłucze i zalejemy zaraz tego.
Tak, tak, wiadomo. I maszyną jeszcze dostał.
Albo tu, albo tam, nie wiem.
Wszystko przez Sławka, nie?
To <laughs> dokładnie.
Sławka pola, Sławka maszyna uderzyła. Dobra.
No.
Fajnie, superowo, polatane.
Na jedną szklankę,
Jasne.
Rewelacja.
powiedzmy, nie?
Dziękuję za uwagę.
Dobra kiełbasa?
Czekaj, tylko ja podpalę.
Pyszna, swojska.
Ty tylko swoje, nie? Tak. <laughs> Swojskie najlepsze. Łukasz właśnie oddał mocz i odpoczywa. A tak naprawdę to jest wyciąg z gruszki i jakiś soczek. Podobno leczniczy. Będziemy brać. Zasnął, to chociaż się przykryje, bo się zimno zrobiło. Tak.
No tej, no fajnie. Mirek o naszego kolegę zadbał, kurde.
Nie, tak się kończą imprezy.
Wśród tej pięknej roślinności, nad przepięknym stawkiem, gdzie żyją młode łabędzie, spotkaliśmy miejscową babuleńkę. Babuleńku, powiedz, czy w tym stawie jakieś złapiemy okazy?
Nie, ja z łąki idę, tam krowy zostawiłem i będę teraz doić.
Z łąki idziesz, babuleńko, i zostawiłeś?
Tak.
Miłek, jeszcze raz do Kasi powiedz, co chciałeś po amerykańsku powiedzieć. Bo on po amerykańsku mówi.
Uważasz, te grzybki się urwałaś!
Mirek, ale... Mirek.
Panie O, patrz na to.
Panie prezesie.
Kurwa, masz.
No.
Czekaj, kochany.
Ożeż mordę.
Jasna gwintówka.
Panie, panie.
To od pterodaktyla.
GPD. Czarek, ty widzisz, co będziesz miał?
No nie ruszaj tym plackiem.
Będziesz kurde żal.
Już, chwileczkę, kochany, kurczę.
A weź moją.
Nie, bardzo kurczę.
No ja mówię, że tam nie jest. Bo mówię go Nie może być żadnych szkółek, nie może być, wiesz,
Czy można wejść na podwórko, czy może wejść?
Tak.
Pytanie, gdzie jest piwnica?
Daniel, czyń powinność.
Mówisz, że kroisz?
Na polu z godzinę gadałem, kurde.
No właśnie.
Młoda się zasłania, nie widać ciebie, musisz rękę zabrać. Dobra, i 3, 4, cis.
Ja nie mogę.
Mamy to.
No i kończymy na dziś. Impreza się kończy. Pobiegane, pośmialiśmy się, pogadaliśmy przy kawie, przy serniczku. Także kończymy na dziś. Było to, co było. Coś tam wam pokażę na podsumowaniu, co wpadło. Także każdy coś tam znalazł, każdy zadowolony. Także czas mile spędzony w grupie. Także pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć! Chcesz szczoteczkę?
Ja pierdolę.
Ale słuchaj, jest z przystawką, że chcę przykleić, żebyś nie
Nic z tym nie robiłeś, to stricte nie, nic tam nie. Panie kierowniku. Rób, Mirka nie ma, rób.
Jestem na bezdechu.
Mirek, właśnie chciałem powiedzieć, że ty ćpunie musisz się zawsze nawdychać, nie?
Chodź tutaj.
A, wiesz co? Ty, bo ja robię
z TVN-u spierdalaj.
A TV PiS może być?
A wiesz,
Chodź młody.
Przybliż się, kurde, to jest, wiesz, no lubi ten.
Milcz.
Słuchaj, wiesz dlaczego
No dobra.
Bo na kacu.
Nie. Bo tak robił, nie?
No.
A on, żeby dobrze wychodziło, to robi tak.
Ale to nie...
4 minuty zostało.
4 minuty, kierowniku. Dobra. Za dwie będę gotowy. Kurwa, daj mi trochę czasu, kierowniku, kurwa. Jestem zarobiony. Dzień dobry, w sumie to dobranoc.
No.
Dobra, pyk, pyk. Klap.
No i słuchajcie, Łuki leci już na siebie.
Niedziela zakończona, niedziela mega wesoła.
Mega, mega kurczę, impreza była.
Wszystko boli, brzuch od śmiania, poliki.
Policzki bolą, ale było wesoło. Niewiele wyszło, ale było. Nie o to chodziło.
Tak, było kopanie, było jedzone, było śmiane.
Chodziło o spotkanie.
Kawusie, ciasto, kociołek.
Co ja mam powiedzieć, no. Wszystko powiedział.
Mega, mega niedziela.
<laughs> Następnego.
Trzymajcie się i do zobaczyska.
Być może razem, być może gdzieś tam osobno w terenie. Na pewno gdzieś tam się jeszcze spotkamy.
Na pewno.
No. <laughs> Trzymajcie się. Dzięki za materiał, za obejrzenie materiału.
Cześć.
Trzymajcie się, na razie.